Dzień dobry, chcemy Państwu zaprezentować nową maszynę Alistan Agro firmy. To jest ALS 5, prezentujemy ją obecnie na AgroShow 2023. Maszyna jest w pełni ocynkowana przez to 2 lata. Do 10 lat nie będzie nam tu rdzewieć. Zastosowanie nowych rzeczy w tej maszynie to INVERTEK brytyjskiej firmy. 2 lata też na to gwarancji. Nasza maszyna różni się od innych obecnie możliwością podniesienia jej do big bagów, czyli mamy zastosowaną nogę teleskopową. Możemy odbierać również do zwykłych worków, są do tego workownice. Cały system, żeby nam nie zapylało, nie roznosiło, to jest ULF, który montujemy, idą najdrobniejsze, najlepsze frakcje. Wstępne czyszczenie proponujemy OSK, które jest podłączone do tej maszyny, robi wstępne czyszczenie większych frakcji, przechodzi wszystko do komory, z komory. Ma silnik, który jest pod kątem ustawiony, odprowadza nam powietrze pod zasyp i automatycznie lepiej nam to segreguje. Mamy zastosowany nowy system rozprowadzania akurat powietrza takim plastrem miodu, który rozprowadza powietrze równomiernie. Obecnie taka maszyna prezentowana tutaj wydajności wstępnego czyszczenia to jest 5 ton, ziarna na siew to jest 2,5 tony wydajności na godzinę, gdzie regulujemy płynnie pracą silnika w falowniku, ustawiamy sobie moc do ciężkości ziarna i do tego, co chcemy uzyskać. Dziękuję bardzo.